I z kim się witam? Strzelec. Jeszcze później zostanie nam już tylko jeden znak. Za jednym przesiądnięciem. Aha, widzicie, jak się więcej nagadam, <laughs> to nie powinnam czekać do weekendów, tylko właśnie wtedy jest mniej dygresji. No, zobaczymy, kochani moi. Strzelec. Energia, za którą warto podążać, bo już nie ma wyjścia i nie ma co się wracać. Energia, na którą trzeba się trochę skupić, przyjrzeć się, jeszcze doszlifować, dopolerować, bo można zyskać więcej. Energia, z którą trzeba obchodzić się ostrożnie, ponieważ może działania w tym zakresie mogą spowodować więcej szkody niż pożytku. I energia, za którą warto podążać, iść, bo z jakiegoś powodu ją blokujecie, zatrzymujecie się albo coś ją blokuje. Czwóreczka monet odwrócona. Zobaczcie też znowu tutaj, ile w tych rozkładach kart się po prostu i energii powtarza. Bo to są energie bardzo mocno też kolektywne. Mam już może pomysł na jakieś jeszcze czytanie, ale zobaczymy. Dlaczego tego doświadczacie? Jest energia siódemki buław odwróconej i podpowiedź od duszy. Dwójeczka kielichowa. No po prostu tyle kart, słuchajcie. Jak często, zobaczcie, jak nam się przy tych czytaniach pokazuje od razu kolektywna energia, tak? O. Karty pokazują też, że energia, za którą warto podążać, to jest siódemka mieczy. Czyli trzeba wziąć to, co jest po prostu tak zwane najcenniejsze dla Was, pilnować z tym, tak? O. Na pewno macie też takie przeświadczenie, że być może coś Wam po prostu tak zwanie umyka, albo musicie gdzieś zdążyć z czymś, tak? Bo tutaj ewidentnie to jest jakby śpieszenie się na pociąg, śpieszenie się gdzieś, tak? O. Być może coś Wam wymknęło, tak? Tutaj jest dziewiątka mieczy odwrócona, prosto. Dziewiątka mieczowa mówi ewidentnie o energii, która jakiegoś rozrachunku, tak? Jakiegoś myślenia, analizowania, a tutaj trzeba po prostu tak zwanie odpuścić. Świat odwrócony bardzo jest podobny do energii mocy. Świat odwrócony mówi, coś organizuje, przeorganizowuje się inaczej. Coś działa w innym po prostu tak zwanie zakresie. Nie, to jest takie niezrozumienie. Energia świata jest też taka, że wobec tej energii, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, musimy się zatrzymać, tak? Popatrzeć, tak jak tutaj dla Was pokazuję, dla strzelców, zatrzymaj się, popatrz, to jeszcze nie jest dobry czas. Przy siódemce buław odwróconej Żeby zobaczyć i zrozumieć, tak? I być może jest ten czas tutaj, który mówi, trzymaj wszystko tak, jak masz, zaczekaj, poczekaj, tak? Z tym, co masz, przeanalizuj i nie wyciągaj za wcześnie po prostu tak zwanych wniosków. Dwójeczka kielichowa mówi tutaj nam, jako podpowiedź od duszy, że wszystko, co piękne, nadal jest, tak? Że wszystko to, co jest, że jest też czas na poznanie tego wszystkiego, co i na jakim poziomie jest dla was po prostu jakby ważne, co was dopełnia, bo nie jest to dopełnienie pełne, ponieważ byłoby odwrócone na kartach. Gdyby była, to wtedy mówię, tak, to jest to, na to się... Tutaj mówi, nowe perspektywy, nowe możliwości się otwierają, świat stoi otworem, tak? I nie należy się śpieszyć, tak? Tak zwanie śpiesz się, ale powoli, tak? Czwóreczka monetowa po raz któryś, tak? Która mówi, pilnuj tak jakby tego, co masz. Poczekaj. Ona ewidentnie mówi, nie możesz tego zapakować i pędzić. Więc możesz pędzić, iść tylko w pewnym zakresie. Ale to i tak jest po prostu tak zwany bez sensu. Żeby o czym się przekonać, tutaj biec trzeba, tak? O wiedzy, o kapłance. Wykorzystanie i ułożenie pewnej mądrości. Zweryfikuj swoją mądrość, tak? A dziewiątka mieczy mówi, nie snuj wizji, scenariuszy, tak? Tego wszystkiego, co nie zakładaj, co jak działa, czy co jak ma się ułożyć, tak? Dziewiątka mieczy jest jak tworzenie nowej instrukcji, tak? Szkoda po prostu, zobacz, tym bardziej, że energia, której wy oczekujecie, tak? Tutaj wcale jeszcze się nie do końca tak zwanie realizuje, bo jeszcze nie ma czegoś, co jest, schodzi, przychodzi. Jest jakby nieułożona pewna lekcja. Ostrożnie z podejmowaniem decyzji jakiejś, tak? Na zasadzie mam i wyrzucam, tak? O. Tu jeszcze nie trzeba iść siku, jeszcze można pożonglować tymi kartami. A jednocześnie jest to kwestia też decyzji takiej, tak? Że nie, już, bo uważam, że teraz jest dobry czas na to, a nie na coś innego. Pójście swoją nowym pomysłem, tak? Drogą, którą w danym momencie ułożyliście się, tak? O. Ale tutaj tak mówi, trzymaj, siedź i się nie ruszaj, tak? O. Układaj się tak, świat pokaże, tak? Kiedy i po co sięgnąć. Tym bardziej, że tutaj pokazuje, sięgnij po coś, co chcesz naprawdę tak zwanie mieć. To, co dla ciebie jest najważniejsze w tym momencie. Poza całym światem, tak? Albo w tym świecie muszę zobaczyć to, co dla ciebie, Strzelcu, jest ważne.
Ja teraz mówię, siódemka buławowa, żeby tutaj się ruszyć i wykorzystać to wszystko, co masz, ten potencjał, tak? Mówi o tym, że trzeba jeszcze po prostu poczekać, tak? To jest liczenie i ocenianie sytuacji, czy czegoś różną po prostu tak zwanie miarą jakby, tak? O, porównując też tak jakby do czegoś. A to jest tak jakby skomplikowane, tak jak podatki się liczy, tak? Niektóre. Czy zusiki, tak? To do tego i to od tego. I można czegoś nie wiedzieć, nie umieć, albo trzeba umieć znaleźć jakby wskaźniki. To też jest taka uwaga na to, co jak liczycie, w jaki sposób tak zwanie wartościujecie, jak podstawiacie też tak jakby pod wzór jakiś, tak? Bo to jest tak zwanie ważne, więc uważajcie na to wszystko, co liczycie, co sumujecie, jak układacie, co szacujecie, tak? O. Kłaniam się pięknie. Tutaj jakieś okoliczności mogą się po prostu tak zwanie zmienić. Kłaniam się pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne. Może się obawiacie, że coś stracicie też, tak? O. I próbujecie za wszelką cenę coś przeliczyć, przechodzić. Tutaj trzeba znaleźć jakiś po prostu jakby błąd, czegoś oczekujecie, na coś liczycie, tak? I kurczę, coś się nie tak dzieje. Sprawdźcie, bo to może być tylko błąd. Zwłaszcza to dobra jest informacja dla księgowych, tak? Na tych wszystkich, co oszacowali, jeżeli szacujecie też coś, co jest w waszych po prostu tak zwanych planach. Dobrze zaplanujcie, tak? Ale uświadomienie sobie czegoś, tak? To już była ta piątka mieczy u kogoś, tak? Tak jakby jako wskazówka. To jest ta opcja, że można na coś pierwszemu wpaść. Znaleźć inny pomysł, inne rozwiązanie. Coś, co wcześniej nie przychodziło w ogóle tak zwanie do głowy, a jest to energia jakiegoś wyjścia, ratunku, czy też zobaczenia czegoś tak zwanie dobrego, rozwiązania, coś, tak? Czy sensu zrozumienia czegoś z waszej perspektywy. Nie zakładajcie, o różnych porach dnia słońce wygląda różnie. Różnie działa. Różny tworzy klimat i daje różne możliwości. Kłaniam się pięknie, życzę wam i trzeba to wziąć pod uwagę. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję.